Idę i dobre rzeczy widzę, zostawiam to, co mi przeszkadza, to nieuniknione. Czasem nie wiem, nawet jeśli daję zawsze sto procent siebie.
Witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Hide and Seek. <clears throat> W, dokładnie w tą grę. No i będziemy sobie grać, żeby nie musieli się chować, żeby przemienić się.
Witam.
I to ty bez głowy. Nie masz sobie głowy.
Nie mam głowy.
Wyparowałam. Wyparowałam. Okej, więc teraz będziemy zaczynać. No i widzicie, jestem cały w Digital Circus.
Zdjęcie.
A, Kla- a Klaudia sobie zrobiła świątecznego skina.
Tak. Bo u mnie są święta ogólnie.
A u mnie jest Digital Circus całe.
Tak.
Ostatnio sobie to, to na... Ej, construction, construction, construction.
Chodź, chodź, chodź. A, dobra, dobra, dobra.
Dobra. I jak ktoś będzie z nas szukał, to nie mówimy, kim my jesteśmy.
O.
Dobra, ja się chowam, jestem Hajder. A ty?
A ja nie wiem, nie zauważyłam.
Też Hajder chyba jesteś. Dobra, tak jest. Matko Boska, nie chcę być tym. Nie chcę być... Może być betoniarką. Dobra, ja chcę być betoniarką.
No, a jak będziemy szukać, to nie pokazujemy kamerce.
No nie.
Ja jestem stołem. Drogi, czy nie?
Nie wiem, można tam...
O, farbą, jestem farbą. O nie, już szukają, o Boże.
A?
Dobra, ja tu jestem.
Dobra, ja...
Jestem.
Ja jestem gdzieś, nie wiem. Ej, w ogóle gdzie oni są?
O nie.
Oni są przy tobie? A w ogóle nie
O nie, mam dziewiętnaście procent.
wiem. Telefon.
Dobra.
Nie. Szła obok mnie jakaś lasencja z krzywą twarzą. Naprawdę. Ups, niechcący gwizdł. Boże, jakiś wór, jakiś wór cementu tutaj obok mnie.
Nie.
I się zamienił w beczki. Co? Ty jesteś wiadrem obok worków cementu.
Tak. Ty mnie widzisz?
Eee, eee, nie.
Tak.
O, o. Jezu, jakiś gościu obok mnie przeszedł.
O Boże. O nie, o nie.
Jakaś lasencja z krzywą twarzą obok ciebie przeszedł.
Paluszek. Pukam, puk, puk.
Ej, jak coś, ja jestem tak krzywo ustawiony i tak słabo, słabo, słabo.
Jezus Maria!
Coś się znalazł?
I tak... Nie, nie, ale coś obok mnie. Ej, ja ci nie...
A S M R.
Boże, co to? Boże, jakiś gościu tu lewitu.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
O, przeszło mnie! Ej, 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 dziesięć sekund, to ja teraz zmieniam się coś i lecę. Z herbatką. Ej, w ogóle jakiś gościu do mnie przeszedł. Ale mnie złapał. I coś zlękłem. Dobra, dobra, jest, dobra. Ej, nie, tylko może, żeby zdobyć monetę, to możesz kliknąć. A za to jakby ktoś, ktoś by chciał cię na tobie być, jakbyś widział, że, chciał, że chce cię złapać, to musisz szybko uciekać. Tam, jest taki coś tam. Ale zobacz, szybko, bo nie ma.
Um, nie.
Bo ej, jedna została, jedna osoba szukająca została.
I...
Nie!
Ja uciekam, ja uciekam.
Ała! Złapała mnie!
Uciekam.
Złapała mnie!
Uff, mi się udało.
Kurde!
Gratulacje dla mnie.
Złapała mnie w, w czasie Digital Circus.
W ogóle...
Nie, teraz może Pirate Town?
Wow.
Nie, dom wygrał. Dobra. O nie, ty szukasz!
To ja mam pokazywać? Nie.
Nie, możesz pokazywać? Albo lepiej nie, lepiej wyłącz kamerę, bo ja będę wiedział, gdzie ty jesteś. Dobra, lepiej.
Okej, o, coś tam jesteś na komentarz. Ja blisko.
Dobra, będę tym czymś. Kurde, się o.
Dobra. siedem sekund.
Dobra.
Tyle razy szukam, a Dominik się chowa.
Dobra, jestem bardzo niepozorny.
Okej. Dobra, szukam.
Jezus Maria!
Hmm?
Ej, no ale jak?
Hmm? <laughs> Nie, nie kliknę.
Ej, jakaś typiara złapała trzy osoby na raz. Okej, więc wybieramy y, chyba farmę albo... Nie, plac zabaw może.
To zaraz, no.
Ło, ale dużo głosów, nie? Dobra, ja się chowam. Chowam się.
Ja też.
Nie, czemu jestem piłką? Ja nie chcę być piłką. Ja chcę być skuterkiem. <laughs> Naprawdę. Tą, hulajnogą jestem.
Tak, ja też tak. O,
Nie?
o nie.
Dobra, dobra. Już nie ma czasu.
Dobra, ja tu stoję, widzisz mnie?
No widzę.
Czy ty się ruszasz?
Nie.
A. To ja jakąś inną hulajnogę widzę.
Ktoś na mnie chodzi i poruszył i nie zauważy. To nie ja.
O nie, to nie idzie.
Hulajnoga to sama jest. No. O Boże, kończę. No kurde, jakiś gościu sobie miejsce. No Jeździ ode mnie! Gwizdnąłem.
Ja za miasteczko, coś jest blisko mnie.
Boże, ta hulajnoga, co uciekała jeszcze żyje.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
A dlaczego?
Uciekam, uciekam!
To ty jesteś tą hulajnogą, czemu to ucieka?
Nie, uciekam!
Tam! Dlaczego tam?
Dobra, schowałam się, schowałam się.
Ale wiesz...
Ja uciekłam i się schowałam gdzieś indziej. My w ogóle gadamy już pół godziny.
Nie! Złapali mnie!
czterdzieści sześć monet.
Farma.
Yy, szkoła. Szkoła.
O nie, ja szukam.
Myślałam, że internet wywaliło ci.
No wywaliło mnie właśnie.
Aha.
Ej, co jest grane?
W ogóle jaki ty masz skin?
Nie, no ja nie wytrzymam.
Widzę cię, widzę. A nie, żart, nie widzę jednak.
Ej, czemu ja jest... Czemu ja gram swoim skinem?
What?
Czemu nie... Czemu nie pod gło... Ej, Jezu, ja mam takie lagi, ja nóg nie mam. O. Oj, mnie zaraz wywali chyba.
Nie. Niedobrze.
Do... Matko Boska, jak się zlękłem. Znaczy się mnie nie wywaliło.
Nie, masz normalnego skina. W sensie, masz tego, co... tego szukającego.
Mhm. Hmm. Ten kwiatek tak podejrzanie wygląda.
Hmm.
O nie, straciłem dwie szanse, no nie.
U mnie jeszcze nikt nie był, więc git.
No właśnie, można tu na dach. No, jeszcze nic nie klikłem.
Jakaś roślinka obok mnie gwizdała i widziałam.
Jezu Maria! Się zlękłem, się zlękłem tego, tego.
Gdzie jesteś?
Wstali jakieś. Mm, o, zobacz, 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 czy to się rusza. Gdzie jesteś?
O, P, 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 folder i cardboard box. Dobra. Nie, chyba nie. No kurde. dziesięć sekund. Naprawdę?
Jestem tu. Elo.
Aha.
Byłeś obok mnie dosłownie.
Widz, widzia, wie, coś myślę.
Już będziemy nagrywać ten odcinek.
Nie wiem. O, farma, farma może.
Farma. Bo ja tak mogę jeszcze z dwadzieścia minut, jak coś.
No to tam jeszcze cztery rundy. Dobra, ja się chowam. Ja się chowam.
Ja też.
Dobra.
O nie. A jakoś lip.
Dobra, jestem, jestem dynią, jestem dynią. Ale mam tu dynię.
A ja jakimś znakiem dziwnym.
<laughs> Ale możesz, możesz się przemieniać jak coś. Tam masz change.
Nie.
Może być wielkim traktorem, może być wielkim traktorem, ale nie chcę być.
Ja jestem tak. Ja się schować. Kurde.
Dobra, jeszcze muszę zostać. Klaudia!
Ja jestem teraz pionem.
<laughs>
Kurde, ja się ruszam ciągle. Dobra. O nie, ktoś mnie zauważył chyba. A nie. O, przyszedł ktoś obok mnie.
Jakiś traktor się...
Gwizdał. Jak gwizdał. Gwiżdżę, znaczy.
O nie, zagwizdałem.
Boję się. Bo kurde, to tak wygląda dziwnie. Dobra.
Dobra, zagwizdałem.
Dobra, to ja też. Gwiżdżę.
Tam jakaś typiara była, co się nie ruszała w ogóle. <laughs>
Dobra, jeszcze raz gwiżdżę.
Jezu.
Trzeci raz już.
Jakaś dynia.
Dobra. O nie, ktoś obok mnie jest. O, dobra, poszedł. Boję się.
Ja go, ja go odgoniłem chyba.
Dobra, jeszcze minut, półtorej minuta. Półtorej minuta.
Boże, ten gościu został sam. Jakiś ślepy typ dynia obok niego przeleciał, on nic. Ja, go, ja widzę, go goni go. Ej, on cały czas go goni. Tak widziałem. O nie, ej, ale cały czas go goni. Jej! No, dziewięć razy zagwizdałem. Miasto! Miasto! Miasto jest super. Miasto jest...
Jest.
No nie! Office jakieś. Kurde. Jakieś... Hajdę. Szukasz! Dobra, ja się chowam.
Dobra.
O nie, jestem tym jakimś małym dzyndzelkiem. Naprawdę. Ja może jakimś... Nie chcę być laptopem. Jak ciebie tu się ustawić?
Dobra,
Nie, czemu ja jestem? Wywaliło mnie. Prawie.
dobra, dobra.
Dobra. O nie.
Szukam!
Już kogoś złapałeś.
Tak.
Lap się poruszy.
O nie, to jest ta, co cheatuje! To jest ta, co cheatuje.
Jeszcze było.
Ale jak mnie nie znajdzie, to będzie cud miód. Zagwizdałem.
Hmm.
Dobra, chociaż mogę cię rozpoznać.
Czy ty mnie widzisz?
Tak. Nutka poleciała.
Kurde, gdzie ty jesteś?
<laughs> O nie, ja zaraz sam zostanę!
Te dwa kubki są jakieś dziwne. Kurde. Plant, shelf, bean. Dobra, szukam roślinki jakiejś dziwnej. Kurde.
Ta typiara z cheatami obok mnie była.
Aha.
Jezus. By...
Mam ostatnie życie.
Byłaś obok mnie!
Kiedy nie jeszcze klikać. Bo stracę życie.
<laughs>
Byłeś ty?
Tak.
Eee, pirat, pirat, pirat.
Pirat Town. Ej, wszyscy na pirat! Nie, jedna na office. Dobra, ja się chowam.
Ja też. Jestem jakąś beczką.
A ja jestem tym. Y, jak to się nazywa? Trzciną cukrową.
Aha.
<laughs> Dobra, ja się chowam w takim dosyć legitnym miejscu.
Chyba nie widzę. Tutaj jesteś?
Mm, Dobra.
Widzę.
Dobra. Już od razu zagwizdałem. Ale tu, ale tu trzcin cukrowych się nabrało.
Ja też. To ty jesteś tu, gdzie ja?
On...
To jesteś ty.
Ja uciekam! Ja chcę być grubą Bertą! Zaraz zobaczysz, że zabiłem.
O nie.
No dobra, to jest w dobrym miejscu. Jezu, nie mogę sobie.
Udało się.
Wygraliśmy. Świetnie.
Okej.
Yy, chyba, chyba dom. Dom był nawet fajny.
Mhm. Fajny był.
Dobra, ja szukam.
Szkoda nie było tego.
Ja szukam.
Aha, zapomniałam, że mam, mam włączoną kamerę.
Game. Już tu widzę jakiś tablet tutaj lata. Coś. Nie mogę z tej muzyki. Uciekaj. Nie mogę z tej muzyki.
Mnie nie ma jak coś.
Dobra, idziemy szukać. Słyszałem coś. To jest coś. No nie, to jest roślinka. To jest roślinka.
Nie, nie, nie.
No nie mogę nacisnąć.
Nie.
Dobra, dobra. Coś widzę, jakiś wykrzyknik.
Ja zmieniłam. Już jestem małym tabletem.
Coś widzę, jakiś tablet przychodzi. No.
Spokojnie.
Chociaż on zniknął. Jak on zniknął, albo wyszedł. To widziałem, kto się ruszył. Jakiś kwiatek. No powiem ucieknij. Coś kogoś klikłem. Ja go szukałem. Co to jest takie dziwne? Dobra? To? A faktycznie. Dobra, to to mam z głowy. O, widziałem, ktoś się rusza. No telewizor się rusza!
Trzy, dwa i jeden. Ja byłam tym krzesłem ostatnim w garażu.
Aha. Aha. Więc to by było już na wszy- wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawiaj, zostawiajcie dużo łapeczek w górę. Ile by musieli zostawić, żeby był następny odcinek?
Hmm, myślę, że tak siedem.
No to zostawcie siedem łapek w górę pod tym odcinkiem, a my się już z wami żegnamy. Pa!
Pa!